Dzień dobry, dzień dobry, 6:45 wybiła, więc zaczynamy live medytacyjny W łóżku z Adamem, czyli spotkanie dla tych wszystkich, którzy chcą dobrze rozpocząć swój dzień z medytacją, z oddechem, pomedytować, popraktykować, no właśnie, żeby też dobrze przygotować się na wyzwania dnia, które przed nami są, jak również chcą to zrobić w grupie, ponieważ wtedy, kiedy medytujemy w grupie, ta medytacja po prostu jest łatwiejsza i głębsza. Także jeżeli jesteś czy to teraz na żywo, czy też później, to zachęcam Ciebie do przywitania się w komentarzu. I jak zwykle bardzo szybko przechodzimy do praktyki. Także jeżeli już jesteś albo też oglądasz to nagranie, usiądź wygodnie, tak żeby mieć wyprostowany kręgosłup. Zamknij oczy. Możesz wziąć na początek kilka głębszych oddechów, wdychając powietrze przez nos i wydychając przez usta. Weź 2, 3 takie głębsze oddechy i później już zacznij oddychać normalnie, czyli wdech i wydech przez nos. I skup swoją uwagę na swoim oddechu, po prostu zacznij go obserwować, czy to skupiając się na obrazach, jeżeli jesteś wzrokowcem, to prawdopodobnie wtedy, kiedy zamykasz oczy, łatwo ci jest różne rzeczy sobie wyobrazić, więc możesz również wyobrażać i oglądać swój oddech, powietrze, które jest przed tobą, które wdychasz, rozchodzi się po twoich płucach, klatce piersiowej, czy też całym ciele, a później możesz zobaczyć, jak je wydychasz. Jeżeli jesteś z kolei słuchowcem, to możesz skupić się na dźwięku swojego oddechu, czy też powtarzać po cichu w swojej głowie wdech wtedy, kiedy robisz wdech, wydech, kiedy robisz wydech. I trzeci sposób, który szczególnie Ci polecam, to skupienie się na odczuciach ze swojego ciała, odczuciu czy to przepływającego powietrza przez nos, nozdrza, czy też odczuciach z klatki piersiowej, z brzucha, z pewnością z każdym wdechem, jak i wydechem coś tam się dzieje, więc jeżeli zauważysz te odczucia, poczujesz, to cały czas koncentruj swoją uwagę właśnie na tych odczuciach.
Pozwól sobie na to, żeby Twoja uwaga już się przeniosła na tu i teraz, na Twój oddech. Niezależnie od tego, co jest przed Tobą w ciągu dzisiejszego dnia, co być może działo się dzisiaj czy w ostatnich dniach. Nasz umysł ma taką tendencję do tego, żeby właśnie wybiegać bardzo mocno w przyszłość, ale też również wracać cały czas do tego, co działo się w przeszłości. Właśnie medytacja, właśnie ta praktyka, kiedy starasz skupić się na swoim oddechu, pozwala ci wracać cały czas do tu i teraz. Ćwiczyć, ćwiczyć za każdym razem, kiedy siadasz do medytacji, kiedy starasz się skupić na własnym oddechu, jesteś bardziej w tu i teraz, co też będzie się przekładać i przekłada się na to, w jaki sposób funkcjonujesz w ciągu dnia, również wtedy, kiedy nie medytujesz. Będziesz bardziej obecna, będziesz bardziej w tu i teraz. Za każdym razem, kiedy właśnie twój umysł będzie ci przeszkadzać, pojawi się jakaś myśl, czy to z przyszłości, czy z przeszłości, czy z czegoś, co dzieje się wokół ciebie, bo coś zabrało twoją uwagę, jakiś dźwięk się pojawił, czy jakaś myśl dotycząca ciebie, twojego ciała, czegokolwiek innego niż twój oddech, to pamiętaj, żeby za każdym razem z jednej strony przyjąć to ze zrozumieniem, ale od razu, kiedy złapiesz się na tym, że twoja uwaga poszła gdzieś indziej, wróć do obserwowania oddechu. Może być tak, że na początku to się będzie zdarzało dość często, ale z praktyką coraz łatwiej będzie ci obserwować swój oddech, trzymać koncentrację na nim, a umysł w pewnym momencie być może nawet się podda i przestanie ci przeszkadzać.
Kiedy tak obserwujesz swój oddech, być może już zauważyłaś, że wraz z tym, jak zatrzymałaś ciało, jak zamknąłeś oczy, twój oddech się uspokoił, spowolnił. Z reguły właśnie już po tych kilku minutach większość osób tego doświadcza. Osoby, które mają większe doświadczenie, większą łatwość w wchodzeniu w medytację, zazwyczaj odczuwają to bardzo szybko, wręcz w pierwszej, w drugiej minucie praktyki. A jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę albo jesteś w takim stanie dzisiaj, który trochę ci utrudnia wejście w medytację, to z reguły potrzebujemy trochę więcej czasu, żeby posiedzieć w takiej ciszy, skupić się na swoim oddechu i dopiero po dłuższej chwili to się dzieje. Ale właśnie to, że się zatrzymujesz, zatrzymujesz swoje ciało, odcinasz się od bodźców poprzez zamknięcie oczu, będzie ci bardzo pomagać, sprzyjać, wejść w ten stan. I to, o czym warto, żebyś pamiętała, pamiętał, to właśnie obserwowanie oddechu. W tym momencie nic innego nie jest ważnego. Pozostaw to na chwilę, na te kilkanaście minut praktyki. Po prostu skupiaj się i obserwuj cały czas swój oddech. I tak jak większość z Was zapewne wie, wtedy, kiedy praktykujesz samodzielnie, tę medytację stosujemy w ciszy. Po prostu ustawiasz sobie minutnik, stoper na tyle minut, na ile chcesz medytować, wtedy dostajesz po prostu informację o tym, że to jest koniec. Wtedy, kiedy medytujemy w grupie, tak jak ja prowadzę medytację, z jednej strony mamy taki czas, czy takie momenty, kiedy słyszysz mój głos i jest prowadzenie, a z drugiej strony mogą być też takie momenty, w których właśnie nic nie mówię, w którym przede wszystkim skupiaj się na swoim oddechu, także nie musisz sprawdzać połączenia. Jeżeli jest taka myśl, która się w twojej głowie pojawia, to też jest to doskonała okazja do praktyki, żeby wrócić do obserwowania oddechu i zapewne po chwili usłyszysz dalszą część mojego prowadzenia. Cały czas skupiaj się na oddechu. Pozwól sobie, żeby całe twoje ciało rozluźniło się, odprężyło z każdym oddechem, z każdym wdechem, wydechem, który bierzesz. Pozwól, żeby te napięcia puściły.
Tak, żebyś mogła, mógł wdychać i wypełniać się większą ilością spokoju, radości, bezwarunkowej miłości, czy tego, czego w tym momencie najbardziej potrzebujesz. Cały czas oddychaj.
I na koniec zwróć uwagę na to, jak się czujesz, jak się zmienił twój stan, na jakim poziomie jest spokój, radość, energia, co zmieniło się w tobie poprzez właśnie te kilkanaście minut praktyki. Jeżeli masz ochotę, możesz zwrócić również uwagę na te rzeczy, które przychodziły do ciebie podczas medytacji. Być może było coś takiego, co pojawiło się bardzo wyraźnego albo wracającego raz za razem. Czasami są to oczywiście rzeczy z umysłu, coś, co nas próbowało odciągnąć od praktyki, ale czasami, kiedy jesteś w takim głębokim stanie medytacyjnym, to są rzeczy, które gdzieś wypływają z podświadomości, z twojego serca, ktoś powie może nawet, że z duszy, jako takie najgłębsze rzeczy, które są w nas, które często mogą być takimi wskazówkami, informacjami o tym, co dla nas jest najważniejszego, najwłaściwszego. Więc jeżeli chcesz się temu przyjrzeć, to na koniec też możesz zobaczyć, czy coś takiego się pojawiało podczas praktyki. I po kolejnym oddechu otwórzcie oczy. No dobrze, kochani. Kilkanaście minut medytacji, 16 minut tak naprawdę medytacji za nami. Jeżeli masz ochotę kontynuować na przykład samodzielnie i wydłużyć sobie ten stan, zwłaszcza że być może są takie osoby, które dołączyły trochę później, więc ta dla nich medytacja była krótsza, to do tego gorąco zachęcam. I na sam koniec również gorąca prośba, zachęta, żeby zostawić reakcję, czy to lajka, czy serduszko, czy też udostępnić to nagranie, tak żeby więcej osób mogło faktycznie skorzystać, ponieważ te wszystkie algorytmy tak działają, że jeżeli komentujecie, jeżeli zostawiacie reakcję, to wtedy większa liczba osób po prostu otrzymuje taką informację, a mi zależy na tym, żeby właściwe osoby też mogły skorzystać właśnie z tych naszych wspólnych medytacji. Także ja bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, ściskam Was serdecznie i za tydzień widzimy się oczywiście również, chociaż będę nadawał już z Tajlandii, więc może też poczujecie trochę tą inną energię i trochę tego tajskiego ciepła. Także ściskam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.